Witajcie! W naszych odcinkach podpowiadamy, co kupić, wyszukujemy okazje i trafy zakupowe. Mamy nadzieję, że filmiki, jakie przygotowujemy, są dla Was dobrą inspiracją. Zatem dziś o szczególną uwagę prosimy wszystkich fanów koszulek ze świetnymi nadrukami. Jednak zanim zaczniemy, nie zapomnijcie o subskrypcji i kciuku w górę. Włączcie też powiadomienia, bo wtedy z pewnością będziecie na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na naszym shoppingowym kanale. Koszulek w szafie nigdy za dużo. Jest to wygodny i ponadczasowy element garderoby. Dodatkowo dla wielu osób t-shirty z modnymi nadrukami pozwalają wyrazić sympatię do popularnych gwiazd, zespołów, a także filmów czy piosenek. My dziś zajmiemy się tematyką filmową. Zaprezentujemy Wam znalezione w sklepach internetowych modele z printami nawiązującymi do najpopularniejszych kinowych hitów i seriali. Będziemy mieć coś dla fanów Harry'ego Pottera, produkcji Marvela, słynnych animacji, a także dużo więcej. Koniecznie więc oglądajcie dalej i pamiętajcie, że linki do prezentowanych rzeczy znajdziecie w opisie. W waszych komentarzach kilka razy można było znaleźć prośbę o ubrania nawiązujące do filmu Harry Potter. I takie właśnie mamy dla Was. To co wybieracie, Gryffindor czy Slytherin? A może model z magicznym zaklęciem? Wszystkie z nich znajdziecie w Sinsay. Zresztą jest tu cała kolekcja, która z pewnością ucieszy fanów młodego czarodzieja. A teraz czas na bardziej bajkowy motyw z kolorowymi i nieustraszonymi atomówkami. Koszulki inspirowane tą animacją chętnie wybierają też influencerzy, jak na przykład Adrianna Skon. Model, który proponujemy, kupicie teraz w rewelacyjnej promocji za niecałe szesnaście złotych. Produkcje Marvela mają niezliczoną liczbę wielbicieli. Najpopularniejszych bohaterów tego uniwersum znajdziecie też na koszulce z House'a. Mamy tu Ironmana, Hulka, Kapitana Amerykę, Thora i Czarną Wdowę. Choć prezentujemy wersję damską, panowie również znajdą w tym sklepie ciekawy t-shirt nawiązujący do tej najsłynniejszej serii komiksów. Nie możemy zapomnieć o kultowym Stranger Things. Zresztą rzeczy inspirowane tym serialem, jak i stylem głównej bohaterki Millie Bobby Brown przedstawialiśmy Wam w oddzielnym odcinku, do którego link pojawia się właśnie na ekranie. Model koszulki, który teraz prezentujemy, ma świetny nadruk z tak charakterystycznym serialowym kadrem. W naszym sklepie dla ciekawskich również znajdziecie t-shirt inspirowany Stranger Things. Zresztą w ofercie mamy dla Was wiele innych wzorów, które tak dobrze kojarzycie z naszych odcinków. Są tu motywy nawiązujące do znanych gwiazd i influencerów, a oprócz t-shirtów możecie też kupić inne gadżety, jak torby czy kubki ozdobione autorskimi printami. No to teraz może trochę klasyki. Znane marki odzieżowe chętnie wracają do wzorów, które modne były już wiele lat temu. No bo kto nie pamięta Titanica? Damską koszulkę z tym filmowym nadrukiem kupicie w House'ie. Chętnie wracamy też myślami do filmowego Parku Jurajskiego i w tym temacie mamy koszulkę męską z kultowym i chyba najbardziej kojarzowym przez każdego motywem. Czy wiecie, jaka młoda polska gwiazda jest największą fanką Mulan? Tak, to Sylwia Lipka. A jeśli wy chcielibyście tak jak ona mieć ciuch z tą disneyowską postacią, zapraszamy Was na zakupy do sklepu internetowego Krop. Wiemy, że filmowy znak Batmana czy Supermana to chyba jeden z najczęściej wykorzystywanych wzorów na filmowych koszulkach, ale skoro wciąż można znaleźć takie w ofertach sklepów, świadczy to o ich niesłabnącej popularności. Więc my mamy je dla Was wprost Sinsay. A t-shirt z logo Supermana to również wybór Marii Jeleniewskiej, o czym wspominaliśmy w jednym z naszych ostatnich epizodów. No i jeszcze ubrania z myszką Miki. W ostatnim czasie to prawdziwy hit. Takie nosi Wiktoria Gąsiewska. Zajrzyjcie do filmiku z ubraniami w jej stylu. Jeśli ktoś chciałby mieć w szafie ten jeden z najmodniejszych wzorów, To mamy dwie propozycje. Jedna dla miłośników dużych i oryginalnych nadruków, które pozwolą Wam się wyróżnić w tłumie. Znajdziecie ją w Kropie. Druga zadowoli zwolenników stylowych i prostych printów, a taką kupicie w Mohito. Mała Syrenka, Jasmina, Śnieżka to tylko niektóre z księżniczek, które zdobią koszulkę z naszej kolejnej pozycji. Wszyscy chyba pamiętamy te kultowe animacje, a wielu z nas chętnie do nich wraca. Model, który proponujemy, jest do zdobycia na stronie answear kropka com. A wy, ciekawscy, jakie filmy lubicie oglądać? Może jest jakiś motyw, który chcielibyście zobaczyć na koszulkach, jakie przygotowujemy dla Was w naszych zestawieniach? Piszcie w komentarzach, bo czekamy na Wasze opinie. Życzymy Wam udanych zakupów i słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o subskrypcji i kciuku w górę. Do usłyszenia, pa!